1000 cudów świata.
Hagia Sophia, południowo-wschodnia Europa, Turcja, Stambuł. Kościół Świętej Mądrości Bożej to najważniejsza bizantyjska budowla Stambułu. Najwspanialszy zabytek w mieście i jeden z cudów architektonicznych świata. Kiedy 1500 lat temu fundator Justynian Wielki po raz pierwszy wkraczał do nowo wybudowanej świątyni, zawołał: chwała niech będzie Bogu, że uznał mnie godnym stworzenia takiego dzieła. O Salomonie, przewyższyłem cię. Konstantyn Wielki i Justynian powierza miasto Stambuł oraz świątynię Hagia Sophia Najświętszej Marii Pannie z Dzieciątkiem. Kościół Aja Sofia, po łacinie Sancta Sophia, po grecku Hagia Sophia, to symbol geniuszu ludzkiego, centrum wszechświata i wzór dla wszystkich późniejszych meczetów. Poświęcony za rządów cesarza Justyniana kościół powstał jako trzeci w tym miejscu. Pierwsza zbudowana przez Konstantyna spłonęła doszczętnie w 404 roku. Druga zbudowana przez Teodozjusza została podpalona podczas powstania Nika w 532 roku. Obecna świątynia, której kopuła inspirowała architektów przez całe stulecia, to dzieło Antemiosa z Trale i Izydora z Miletu. Poświęcili mu niemal 6 lat swojego twórczego życia. Stworzyli oni budowlę łączącą różne style w taki sposób i na taką skalę, o jakiej nie słyszano w całym bizantyjskim świecie. Aż do XVI wieku nie próbowano nawet wznieść jakiejkolwiek imitacji, która mogłaby rywalizować z oryginałem. Świątynia była istotnym symbolem potęgi Bizancjum jeszcze długo po jego upadku, a w końcu stała się inspiracją i obsesją osmańskiego architekta Sinana, który poświęcił życie, próbując stworzyć dzieło przewyższające techniczne osiągnięcia jej twórców. Kopuła o niebywałej średnicy 30 metrów wznosi się 56 metrów nad posadzką, a cienkie marmurowe płyty przepuszczały blask tysięcy świec i lamp oświetlających wnętrze do tego stopnia, że świątynia służyła jako latarnia morska. Po trzęsieniu ziemi zamurowano część okien i wzmocniono przypory.
Do największej profanacji świątyni doszło w 1204 roku podczas czwartej wyprawy krzyżowej, kiedy kościół został złupiony. Ołtarz rozbito, do środka wprowadzono muły, by na ich grzbiety załadować srebra i złocone rzeźby. Na tronie patriarchy posadzono prostytutkę, by ośmieszyć hymny i procesje wiernych obrządku wschodniego. 2,5 wieku później Kościół bizantyjski niechętnie podpisał unię z katolikami, mając nadzieję, że siły Zachodu ruszą z pomocą Konstantynopolowi zagrożonemu przez Turków. Było już jednak za późno. 12 maja 1453 roku Mehmed II, zdobywca, stanął pod Hagia Sophia. Nakazał usunąć z kościoła wszelkie relikwie i dobudować minarety. W połowie XIX wieku w trakcie prac konserwatorskich odkryto wspaniałe mozaiki, które z istotnych powodów dla muzułmanów zostały ponownie zakryte, a anioły zasłonięte okrągłymi medalionami. W 1932 roku przekształcono budowlę na muzeum, co złagodziło nieco waśnie pomiędzy wyznaniami. Ponownie światło dzienne ujrzały złote mozaiki przedstawiające Chrystusa, Jana Chrzciciela i Najświętszą Maryję Pannę. Pomimo że mozaika jest częściowo uszkodzona, w doskonałym stanie zachowały się twarze ukazujące cierpienie Jana Chrzciciela oraz niewinność i pokorę Maryi. Na samym końcu południowej galerii odkryto słynny portret cesarzowej Zoe i jej męża Konstantyna IX. Cesarzowa miała trzech mężów i po każdym ślubie wizerunek małżonka odpowiednio poprawiano. W nawie bocznej znajduje się płacząca kolumna, przy której Justynian pozbył się męczącej migreny, opierając głowę na kamieniu. Pielgrzymi i zwiedzający przez wieki dotykali tego miejsca, stąd głębokie wyżłobienie. Miejsce, w którym modlił się sułtan, odcięte od wzroku wiernych. Nie zawsze udawało się pogodzić tradycję muzułmańską z adaptacją kościoła bizantyjskiego na meczet. Mihrab, w stronę którego modlą się wierni, powinien wskazywać Mekkę. Tak więc musiano go przesunąć w stosunku do osi budowli.
W 1985 roku Hagia Sophia wraz z Centrum Historycznym Stambułu została wpisana na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO.